Agent Mulder.
Agentka Skali.
Co my tu mamy?
To co widać. Mamy dwa trupy.
Chyba nie żyje.
Po dogłębnej analizie zaistniałej sytuacji stwierdzam, że masz rację.
Zgon.
3, 2, 1, jesteś!
Jesteśmy świadkami dramatycznego zdarzenia. Chwilę temu miała tu miejsce potworna zbrodnia. Jak donoszą zgromadzeni widzowie, doszło tu do morderstwa dwóch młodych osób. Wyglądali dziwnie, pewnie byli z szóstki. Z poufnych źródeł wiadomo, że dziewczyna i chłopak chodzili do jednej klasy. Wyglądali jak z matfiz. Policja wszczęła śledztwo. Dla TVL LO6 mówiła Marta Jakubiak.
Otwarte!
Ty, wczoraj było tutaj morderstwo. Widziałeś coś?
Nic.
Kłamiesz!
Macie parę groszy?
Jak odpowiesz na pytanie, to ci damy.
Wczoraj wieczorem.
Czy będziesz rozwiązywała ze mną zadania matematyczne do końca życia?
Ach, tak długo, jakie długie ma rozwinięcie liczba pi, albo jeszcze dłużej.
Avada Kedavra!
No to zobaczmy, co my tu mamy.
To są jakieś wzory matematyczne.
Tutaj również.
I co my teraz zrobimy?
Zrobimy pizzę.
Nie czas na żart!
Dzwońmy po Marię.
Dzień dobry, pani profesor.
O, witam. Zadania są dla mnie? Dziękuję. Zobaczymy zaraz. Raz, dwa. Tutaj wielomian x do trzeciej odjąć 5x kwadrat, odjąć 7x dodać. Dobrze. No i jednym z pierwiastków jest liczba, tutaj się zgadza, 53. Pięknie. A drugim 0 i trzecim minus 2. Dobrze. Proszę bardzo. Wszystko się zgadza.
Dziękujemy, pani profesor.
Dobrze.
Pani doktor, pani doktor!
Jaki znowu problem?
Musi nam pani pomóc rozwiązać zagadkę. Już nie dajemy rady.
Pokażcie, co tam się dzieje. Myślę, że to można by spróbować tym, co zawsze, czyli równaniem Schrödingera.
No dobrze, spróbujmy.
I co wy na to?
Nie, to chyba nie to. Wydaje mi się, że to to.
A, to o to chodzi. Zaraz sobie z tym poradzimy. Stała Rydberga. Tego szukaliście.
A ona jest równa tyle.
No i teraz wystarczy podstawić odpowiednie liczby za K i N i wychodzi 14.
Zaraz, 14?
Rozpoznajesz jakiegoś podejrzanego?
Tak, zgadza się.
Który to?
To będzie chyba na pewno ten albo ten.
Zdecyduj się.
Ten. To na pewno ten.
Dla kogo pracujesz?
Ciasny Wiesiek.
Gdzie on mieszka?
Podziemia Jagiellońskiej 41.
Coś jeszcze powiesz?
W sumie wszystko już wiecie.
Dlaczego właściwie wszystko nam to mówisz?
Bo ja wiem. Miałem nie mówić?
Szefie, łysiejesz!
Szofer, zawieź moją kobietę na zakupy.
No szefie, no nie mogę, no cyklinowanie podłóg mam.
Myślę, że cyklinowanie by mogło poczekać.
Dobra, szefie, idę odpalić Technofiestę.
Policja otwierać! Policja!
Policja, wszyscy na glebę!
Nareszcie cię mamy.